No dzień dobry. No i co, stawiamy dzisiaj motura na koła. Przezimował. Ostatnia zima w tej szopce. Teraz będzie miał przyzwoity garaż w końcu. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, yy, pokażę Wam, jak motocykl stał zimą. No więc stał sobie na takim podnośniku, oba koła w powietrzu. Zapryskany cały, dlatego on tak wygląda strasznie brudno, on jest zapryskany cały e, bike protectantem. Na zimę zawsze tak robię i to chroni lakier. I po prostu nawet jeżeli kurz osiada, to nie trzyma się żadna wilgoć na lakierze, więc <clears throat> tak to musiałem, że tak powiem, e, zrobić. Filtra jeszcze dzisiaj czyścił nie będę, on dopiero będzie miał serwis filtra na nowym domu już. No a postawić go na koła trzeba, bo lada dzień będzie musiał po prostu przejechać sobie do nowej siedziby. Tak. Siedziba, powiem Wam tylko tyle, że jest solidna i będzie można naprawdę tam sobie fajnie grandzić i działać. Także będą fajne, fajne filmy, nie tylko serwisowe, ale też wyjazdowe oczywiście. No i w zasadzie rozpoczęcie sezonu to jeszcze dla mnie może nie jest, chociaż już jest piękna pogoda, można było dzisiaj pojeździć. No ale że jesteśmy w trakcie przeprowadzki, to nie bardzo mamy na to czas, kochani. No ale dobra, pobawimy się, wyczyścimy, umyjemy go dzisiaj z tego kurzu zimowego, z tego tłuszczu. A pierwsze co muszę zrobić, to trzeba wziąć, gdzie ja to postawiłem? Trzeba wziąć brake cleaner i wyczyścić tarczę, ponieważ tarcze też były zapryskane, a ja używam po prostu brake parts cleaner, żeby je odtłuścić, żeby to wszystko nie wsiąkło nam w, w klocki, bo będą się długo docierały, wtedy będzie mułowato hamował, nie? Także tak to wygląda. Ja się biorę do roboty. No i jedziemy. Nie ruszam na razie kołem, specjalnie nie obracam nim. Spłukuję co tylko się da przy pomocy brake cleanera po prostu. I tyle. To, że napryskam wszędzie w koło, no nie szkodzi, będzie i tak to później czyszczone. I trzeba po prostu fajnym ręczniczkiem zetrzeć z obu stron tarcz ten cały syf. No, czyli jak już tutaj mam, to teraz już mogę sobie obrócić.
Tak. Bardzo dobrze. I brake cleaner nam tutaj odtłuścił tylnią tarczę już. Elegancko. Dobra, idziemy na przód. Przednia tarcza dokładnie to samo. Spryskujemy brake cleanerem. Cyk. Plus szmatka. I przetrzyjmy to delikatnie. Chociaż no. By było, możemy sobie chyba obrócić kółko. Puściło. No i, i dobra, można go stawiać na koła. I już. Dobra, cyk. No i procedura stawiania Ryśka na koła jest taka. Po prostu. Sprawdzamy, czy jest kosa. Kosa jest wywalona. Dobra. Zrobimy mu miejsce na przechył. On troszeczkę nam usiądzie. Dobra. I jedziemy. Ja mam już na nieszczęście klucze spakowane, ale zostawiłem sobie jeden taki, który mi się przyda. I jedziemy w dół. Może koło na tą stronę. Co do ciśnienia w kołach, ja na zimę, jak wiecie, spuszczam zawsze ciśnienie, ale ostatnio w związku z tym, że z tylnego koła mi jakoś zeszło, dopompowałem i jest, jest poprawnie. Sprawdziłem z przodu, tak czy siak mam kompresor na zewnątrz, więc sprawdzę sobie ciśnienie w obu kołach raz jeszcze dzisiaj. I chcę wiedzieć po prostu, że motocykl jest już gotowy. No i to jest ten głupi moment, którego strasznie nie lubię, Bo on staje teraz na kosie i staje na ziemi. I to jest takie bardzo nieprzyjemne uczucie, wiecie? Bardziej jest człowiek sam tutaj, ale wygląda na to, że mamy go, słuchajcie, na ziemi. Mhm. Stoi na kosałce. Dobrze. Tak właśnie musiało być. No, pojechałem ze znajomym na wysypisko i wpadła mi taka skrzynka narzędziowa. Wyrzucaliśmy grzejniki, patrzę, taka skrzynka leży. Pytam się, a weź se pan. No to se wziąłem, wyczyściłem. Jeszcze taka bardzo sprytna wkładka jest do środka na narzędzia. Akurat jedną mam połamaną, więc idealnie, przyda się. I myjemy dziada. No i wszystko. Ja się tam specjalnie nie będę pierdzielił teraz, bo on był bardzo dobrze umyty przed zimą. Teraz był tylko już zakurzony i trochę obtłuszczony, a tak jak widzicie, makofik pięknie, pięknie puszcza ten cały protektant, schodzi po myciu zwykłym różowym makofem. No i co? No i teraz sobie trochę obeschnie. Będziemy miśka palić chyba dzisiaj. Tak, taki mam plan. Mhm. Zdecydowanie. Usłyszymy go znowu. Dobra. No i nadaje ślawie kopomna chwila. Palimy dziada po zimie. Zapłoniks. Ok. I maneta do oporu, żeby zaciągnął oleju sobie. Dobra, on teraz nie odpali. I dopiero za chwilkę będziemy go odpalać. No, proszę bardzo. I teraz pyk. No tak, no na dotyk. I dajemy mu tak dziesięć minut, żeby się rozgrzał. A w międzyczasie jeszcze go trochę obsuszymy szmateczką. Troszkę kółeczka, żeby nie było zacieków.
No, pyk. Niech się chłopak rozgrzeje. No, gruby zagadał, jak widzieliście, przepięknie. Zimę przezimował, żadnych oznak korozji, nic się nie pojawiło, wszystko, wszystko chodzi po przetransportowaniu już na konkretny garaż. Będziemy się nim zajmować odpowiednio, przygotujemy go w stu procentach do sezonu. No i co? No i tyle. Chciałem wam dzisiaj po prostu powiedzieć, co, co robię, więc Fatboy Vlog będzie znowu ruszał. A oprócz tego dużo różnych ciekawych rzeczy na kanale będzie się działo, bo będziemy robić bar w garażu. Mhm. Będzie się działo. Trzymajcie się. Cześć.